Witam serdecznie. Remont zawieszenia w Skodzie trwa w najlepsze. Tu mam już łożysko wyjęte, jedno, jedno wyjęte. Czeka na wprasowanie, drugie wprasowane. Samą śrubą się udało, żeby się było ciekawiej. Śruba dwanaście dziewięć grubość, twardość znaczy, a nakrętka osiem osiem. I weszło bez problemu. Wystarczy dobrze czyścić. Wszystko jest oryginał. Poduszka amortyzatora była oryginał. Jak widać. Nie wyostrzy telefonu, co można kurwa nagrywać. I żeby było śmieszniej. Nowa poduszka. Jest, no równo jest. Jest o dobre pół centymetra ubita. Myślałem, że to inna poduszka zupełnie. Ale doszedłem po numerach, że to jest to samo. Tak, wszystko jest ubite. Za dużo pukania nie było w zawieszeniu. Tylko no mówię, chciałem to zrobić, bo to już wiedziałem, że następnej zimy nie wytrzyma już. Te tuleje wahaczy, zaraz je pokażę. Tuleje wahaczy też nie pukały, nie są zerwane całkowicie, ale już widać, że to nie jest na samym środku, że tak powiem, ta tuleja już jest wygnieciona i nie wracają do końca na swoje miejsce. Kolejna sprawa, i tak wiedziałem, że trzeba to wymienić, bo już osłony pękały i też wszystko oryginał, ale powiem szczerze, jeszcze luzu jako takiego nie ma. Jeszcze chodzi w miarę sztywno. No, tylko mówię, już dziury w tych gumach, wszystko stare. Dojść, no tutaj widać doskonale. No, już dziura jest, ale szczerze powiem, że nie, ten już jest wyrobiony bardziej. Luzu jako takiego nie ma, ale już wiedziałem, że kolejnego roku to nie wytrzyma. No i najgorsze te kurwa tarcze z tym rantem od środka klocek też już taki dziwny. Nie wiem, jaka to jest firma. Myślę, że to jest wina firmy. Tu to widać doskonale, jak to, jak to zdzierało. Łożyska są tu. Łączniki Volkswagen Germany. Może też oryginał. Nie chce mi się wierzyć, że to aż tyle mogło wytrzymać. Końcówki drążków. Wszystko po odkręceniu już ma pozjeżdżane gwinty. Pneumatyk nie dawał rady.
No też źle nie chodzi, bo chodzi w miarę sztywno. Piasty też wlecą nowe, z racji tego, że zmagają się z tymi drganiami podczas jazdy. Jak już wszystko nowe, to nowe. Drążek miękki, jak nie powiem co. Nie wiem, czy oryginał. Osłona drążka. Volkswagen Audi zero dwa rocznik. Wszędzie ten rocznik powybijany. Na tej gumie też jest rocznik wybity? Nie rozczytam. Musiałbym wyczyścić. Tarcze, wszystko wlatuje nowe. Mała ciekawostka. Drążki, a raczej fabryka Eko. Dziewiąty miesiąc, pierwszy dzień, drugi rok. Czyli wrzesień dwa tysiące drugi. Jeśli chodzi o długość drążków, oba są takie same. Ich długość to zamówiłem internetowo trzysta dwadzieścia osiem milimetrów. Faktycznie wyszedł no, ze trzydzieści cztery centymetry. Długość gwintu będzie to sześć i pół centa. Miałem jeden drążek zamówiony. Był dosłownie dwa centymetry dłuższy, to go po prostu obciąłem. Gwintu wystarczyło. Tak więc nie było z tym żadnego problemu. Oba drążki takie same, trzydzieści cztery centymetry.